It's been 2 years since I killed the men responsible for Jenny's murder.
Obecnie na rynku gier komputerowych trudno o tytuł, który odniósłby większy lub mniejszy sukces, a jego wydawca nie zdecydowałby się na stworzenie kontynuacji. Jest to zazwyczaj bardzo opłacalne, bowiem o wiele łatwiej jest korzystać ze znanej marki niż wypromować grę od zera. Z takiego stanu rzeczy skorzystała firma 2K Games, która nie pozwoli zapomnieć graczom o mrocznym klimacie, ciekawej fabule i niezwykłej postaci pierwszoplanowej. Gracze znający The Darkness z pewnością odnajdą w drugiej części wiele analogii. Ponownie pokierujemy Jackiem Estacado, tym razem podczas zabawy nasza postać będzie głową rodziny Franchetti, a więc bohater dorobił się niezłej posady. Nie ma jednak mowy o dostatnim i radosnym życiu, bowiem wrogowie będą chcieli nas schwytać, by wydobyć z ciała Jackiego drogocenne moce, a w dodatku wrócą nieprzyjemne wspomnienia o ukochanej Jenny. Powiedziana historia z pewnością nas nie zanudzi, wręcz przeciwnie. Zarówno duży nacisk kładziony na fabułę, jak i obecność Paula Jenkinsa, to z jego komiksu korzystali autorzy jedynki, są niemal gwarancją sukcesu. Jak można wnioskować z dostępnych informacji, rozgrywka przypominać będzie Call of Duty. Nie, nie chodzi o to, że wcielimy się w żołnierza i dostaniemy do rąk współczesne pukawki. To porównanie ma tylko podkreślić, jak mocno producenci gry stawiają na dynamizm. Osobiście uważam, że takie rozwiązanie wcale nie jest głupie, bo gracze w pierwszej odsłonie tytułu najbardziej chwalili samą akcję, spychając na dalszy plan misję ze zwolnionym tempem rozgrywki. Niestety mam dla was też jedną niezbyt miłą informację. Mianowicie jak na razie dosłownie nic nie wiemy o trybie multiplayer, co może wskazywać na to, że w ogóle się nie pojawi. Obym się mylił, ale zupełny brak odpowiedzi twórców na pytanie dotyczące rozgrywki wieloosobowej z pewnością nie rokuje dobrze. Wszyscy zwolennicy lekkich klimatów i cukierkowego świata nie mają czego w omawianym tytule szukać. To produkcja zdecydowanie przeznaczona dla starszych graczy, którzy lubią wystawiać swój układ nerwowy na próby. Oczywiście The Darkness 2 nie dołączy do grona przerażających survival horrorów, lecz jak na grę akcji cały nastrój i dziejące się na ekranie wydarzenia nie będą zbyt, delikatnie mówiąc, łagodne. Bardzo mroczny i gęsty klimat nie opuści nas w żadnym momencie rozgrywki, a wydaje mi się, że z takiej właśnie obietnicy pracownicy studia Digital Extremes są w stanie się wywiązać.
Face it, Jackie. You can't control the darkness, and you never could.
Nie sposób zapomnieć o sprawie brutalności, tutaj ma być bardziej niż ostro. Latające w grze organy zaspokoiłyby zapotrzebowania wielu szpitali, a ilość krwi wystarczyłaby do nakarmienia całego miasta wampirów. Wszystkie, zazwyczaj ciemne i nieprzyjazne lokacje przyjdzie nam oglądać w niecodziennej oprawie wizualnej. Grafika będzie miała komiksowy charakter, co w przeszłości mogliśmy już kilka razy zaobserwować. Ogólnie rzecz biorąc, w grze wystąpią ręcznie rysowane tekstury, które zostaną otoczone znaną z komiksów czarną linią. Poza tym zobaczymy kilka mniejszych bajerów stylizowanych na kreskówkę, lecz żadnej przesady nie uświadczymy, bo w tego typu klimatach mogłoby to po prostu zaszkodzić.
Niezwykle ważnym elementem omawianej produkcji będzie walka, dlatego warto przyjrzeć się jej systemowi. Podstawowym orężem będzie broń palna. Dokładnie nie wiadomo, jak wiele jej typów wpadnie w nasze łapy, jednak pewne jest, że początkowo górne kończyny Jackiego zostaną zaopatrzone w pistolety. Tak więc będziemy mogli dźwigać dwie pukawki naraz. Ale pamiętajmy, to nie Tomb Raider, tylko The Darkness 2, dlatego tradycyjna broń zwyczajnie nie może stanowić głównej siły naszego bohatera. Jako że kieruje nim ciemność, nie zabraknie tu nadludzkich mocy. Wśród nich ponownie królować będą ramiona demona, które mają być naprawdę potężne. Najciekawszy w tym wszystkim jest fakt, że każda z macek wykonywać będzie inne czynności, ale czy kierowanie czteroma częściami ciała, nie licząc nóg, rwącymi się do ataku nie będzie zbyt skomplikowane? Miejmy nadzieję, że twórcy spiszą się prawidłowo, wywiązując się z obietnic o łatwym i przyswajalnym systemie sterowania, gdyż różnorakie możliwości zagłady przeciwników wydają się być smakowite. Poza tym nic nie stoi na przeszkodzie, by różne części ciała upoważnić do eliminacji różnych wrogów. Nie wspomniałem jeszcze o jednym ważnym warunku: korzystać z nadnaturalnych zdolności nie będzie można w oświetlonych miejscach. W ciężkich sytuacjach nie zostaniemy sami, ponieważ dostaniemy możliwość wezwania Darklinga, niezbyt miłego, ale też bardzo przydatnego stworzenia. W pierwszej odsłonie tytułu zawsze mogliśmy liczyć na pomoc kilku takich istot, teraz zdecydowano się na dopracowanie jednego przyjaciela, który będzie za to nieco potężniejszy. Nie ma co liczyć na to, że powybija on za nas całą komnatę wrogów, aczkolwiek jego wsparcie bez wątpienia okaże się kluczowe, szczególnie w podbramkowych sytuacjach. Jeżeli te wszystkie informacje nie okażą się być suchymi przechwałkami twórców, mamy na co czekać. Już pierwszy The Darkness mimo kilku rażących błędów zyskał pozytywne opinie, a wszystko wskazuje na to, że sequel zaoferuje jeszcze ciekawszą i jeszcze bardziej oryginalną rozgrywkę. Jeśli do tego dołożymy niecodzienną grafikę, dużą brutalność i mroczny klimat, może być rzeczywiście pięknie. Jednak z drugiej strony każdy z tych elementów może okazać się niewypałem, bowiem dużo więcej zależy od wykonania niż samego pomysłu. Póki co z pewnym optymizmem oczekujemy premiery, która odbędzie się w 2012 roku. I w przeciwieństwie do pierwszej części gry obejmie również komputery osobiste. A ja zapraszam Was do zamawiania The Darkness 2 w sklepie internetowym muve.pl i do odwiedzania www.grasz.org. Specjalnie dla Was mówił Kerlik, do usłyszenia następnym razem.